Zwracam się do pani prezydent Aleksandry Dulkiewicz. Szanowna pani prezydent, nazywam się Krzysztof Iwin. dwadzieścia pięć lat temu przyjechałem do Gdańska, aby tu studiować i żyć. Jestem absolwentem Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. W Gdańsku tworzę, żyję, założyłem rodzinę, zapuściłem korzenie. Dzisiaj siedzę przed budynkiem katowni, symbolu mrocznych czasów, w których władza państwowa stosowała wobec swoich obywateli przemoc fizyczną, tortury, terror. Okazuje się, że dziś w dwudziestym pierwszym wieku niestety te praktyki są nadal stosowane. Ja się przekonałem o tym na własnej skórze kilka dni temu. W środę trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku około godziny trzynastej czternastej zostałem zatrzymany przez policję na zarządzenie prokuratora Prokuratury Rejonowej Gdańsk-Wrzeszcz w Gdańsku Seweryna Strala. Jak mi się wtedy wydawało, pod pretekstem ustalenia miejsca zamieszkania. Przy czym to miejsce jest mu znane, bo odbierałem od niego korespondencję i stawiałem się na wezwania. Policję każdorazowo zawiadamiali moi prześladowcy i alienatorzy mojej córki Oli, Anna H. i Marian H., razem z ich poplecznikiem Arturem A., informując ich o terminach rozpraw z moim udziałem. Po wyjściu z sali sądowej zostałem od razu skuty kajdankami z tyłu. Od razu zabrano mi plecak i rzeczy osobiste. Nagrywali to ostentacyjnie telefonami moi prześladowcy, Harasimiuk i Abel. W radiowozie policjant grzebał mi w kieszeniach, odebrał mi telefon, którym nagrywałem sytuację i od razu go wyłączył. Po przewiezieniu na ósmy komisariat zastosowałem bierny opór. Nie odzywałem się, nie reagowałem na ich polecenia, przy czym nie ukrywałem, że jestem przytomny. Tutejsi policjanci dobrze mnie znają z licznych postępowań, krytyki ich postępowania i drwili ze mnie. Kiedy wywlekli, wywlekli mnie z radiowozu, leżałem przed wejściem, słyszałem komentarze na przykład: o, Iwinek, może poduszkę podłożyć. Pomimo tego, że wszyscy policjanci wiedzieli, że jestem przytomny, wezwali karetkę. Po wrzuceniu mnie do karetki wyłączyli swoje kamery przy mundurach. Jeden powiedział do drugiego: kamerę już wyłącz. A ratownicy medyczni, także wiedząc o tym, że jestem przytomny, bo oddycham, przełykam ślinę, krzywię twarz z bólu, mrugam oczami i chcąc wywołać moją reakcję, zaczęli mnie bić po karku, po żebrach, uderzali w mostek. Towarzyszyły temu komentarze: patrz, jaki twardy.
Bez pytania wykonali test na tak zwany COVID, wkładając mi patyk wymazowy do nosa. Wiedząc, że słyszę, co mówią, okłamali mnie, że wynik jest pozytywny i straszyli, że wywiozą mnie gdzieś. Cały czas słyszałem drwiny, obelgi i docinki ze strony policjantów i ratowników. Po przewiezieniu na S O R lekarz wbijała mi palce w szyję i pod żuchwę, co było bardzo bolesne, więc tak jak wcześniej nie ukrywałem grymasu bólu. Sprawdziła, że jestem przytomny, podnosząc i opuszczając moją rękę, która, którą specjalnie przez chwilę trzymałem w górze, oraz wykonała test odruchu powieki. Mówiła wręcz do policjantów, żeby zapamiętali, jak wygląda ktoś, kto udaje nieprzytomnego. Po sprawdzeniu, czy jestem przytomny, lekarz wydała polecenie cewnik i sonda. Kiedy zacząłem się zakrywać, odwracać na brzuch, przywiązali mnie za ręce do łóżka. Zdjęli spodnie i bieliznę. Założyli cewnik. Samą rurkę bez zbiornika. W celu zadania bólu. Zaczęli wpychać mi przez nos sondę, a że mam zwężoną przegrodę, więc nie udało się to, ale ból był straszny. Resztki krwi w nosie miałem jeszcze długo później. To również zostało zrobione wyłącznie w celu zadania mi bólu. W dłonie wbili wenflony i pobierali krew. W palcu mam do tej pory wbity fragment igły, prawdopodobnie po badaniu poziomu cukru we krwi. Na dłoniach miałem w sumie sześć śladów po nakłuciach. Wszystko to działo się bez pytania mnie o zgodę na zabiegi medyczne. Bez pytania o zgodę na naruszenie moich tkanek, z pogwałceniem praw pacjenta. Wiedząc, że jestem przytomny, nie zapytali mnie o zgodę na te zabiegi i wykonywali je siłą. Cały czas towarzyszyły temu komentarze. Na przykład, cały czas udaje idiota. Cały czas byłem roznegliżowany w obecności policjantów, dwóch mężczyzn i kobiety. Ręce miałem związane i dłonie zaczęły mnie strasznie boleć. Spuchły jak balony. Były całe sine. Ból spowodował, że zacząłem ich prosić, aby mnie rozwiązali. Reakcją były kpiny. O, patrz, umie mówić. Później zacząłem już krzyczeć, żeby mnie rozwiązali, bo nie mogłem znieść bólu i bałem się o swoje zdrowie. Ból był tak silny, że instynktownie próbowałem wyrwać ręce z tych bandaży, co mi się wreszcie udało. Wtedy rzucili się na mnie, zwalili na podłogę i zaczęli przygniatać. Leżało na mnie kilka osób. Myślę, że tych troje milicjantów i gruby ratownik. Wykręcali mi ręce i palce. Któryś z nich krzyczał: łamię ci rękę. Wenflony wyrwały się i leciała mi krew na podłogę.
Przywiązali mnie jeszcze mocniej. Byłem wtedy już całkiem wycieńczony, przerażony i załamany. Po jakimś czasie skuli mnie ponownie z tyłu kajdankami i próbowali posadzić na wózku. Opierałem się, więc rzucili mnie na łóżko i zawieźli z powrotem do radiowozu. Tam wrzucili mnie jak worek ziemniaków na brudną podłogę samochodu pod siedzenia, na których sami usiedli, a ja leżałem między ich nogami. Na komisariacie zawlekli mnie do pomieszczenia, gdzie było chyba z dziesięciu milicjantów. Jedna z nich zaczęła pisać notatkę służbową, ostentacyjnie na głos kłamiąc, że rzekomo byłem agresywny. Ucharakteryzowali mnie, zakładając na głowę śmierdzący kask z pianki poliuretanowej, przeznaczony dla osób niebezpiecznych. Nie mogłem w tym kasku ani swobodnie mówić, ani też nie słyszałem tego, co się wokół mnie dzieje. Ktoś polecił im, aby zawieźli mnie do szpitala psychiatrycznego. Naśmiewali się, że pojedzie na Sreberko. Chodziło o szpital psychiatryczny na Srebrzysku. Przyjechali inni ratownicy medyczni. Próbowałem im powiedzieć, co się stało, że milicjanci kłamią co do mojego agresywnego zachowania, ale nikt mnie nie słuchał. Ratownicy i policja zawieźli mnie do szpitala psychiatrycznego na Srebrzysku. Wprowadzili do izby przyjęć, gdzie siedziała lekarz i jeszcze inny ratownik. Posadzili mnie skutego w kajdanki z tyłu, zmaltretowanego, roztrzepanego, zalanego potem, ucharakteryzowanego jak wariata na krześle. Lekarz, czytając notatki policyjne, zapytała mnie, co się stało, więc pokrótce odpowiedziałem, opowiedziałem o tym, jak zostałem potraktowany. Poprosiłem też o zdjęcie kasku i rozkucie. Lekarz powiedział, że się mnie boi, bo w notatkach policji jest napisane, że byłem agresywny. I z tego powodu zatrzyma mnie na obserwację do jutra. Odmówiłem przyjmowania jakichkolwiek leków, a pielęgniarz powiedział mi, że jeśli nie będę brał leków dobrowolnie, to będą mi je podawać siłą. Kazali mi się rozebrać. Odmówiłem założenia pieluchy i poprosiłem o możliwość skorzystania z W C. Przypięli mnie pasami za nogi, ręce i tułów do łóżka. Byłem zupełnie, całkowicie unieruchomiony w pozycji leżącej na plecach. W nocy ból żeber, barku i szyi zaczął narastać do tego stopnia, że zacząłem wołać o pomoc. Pielęgniarka dwa razy w ciągu tej nocy podała mi ibuprom, w sumie chyba tysiąc miligramów. Rozwiązany zostałem dopiero rano w czasie obchodu. W szpitalu tym przebywałem do dziewiątego sierpnia bez, bez mojej zgody.
W tym mieście żyje rodzina, która za swój cel postawiła sobie odciąć mnie od mojej córki. Udało się to im niestety. Z pomocą sędzi rodzinnych, a tak naprawdę antyrodzinnych, z Sądu Rejonowego Gdańsk Południe, czwarty Wydział i z drugiego Wydziału w Sądzie Okręgowym w Gdańsku. Wojciech Bąc, który w sposób barbarzyński, z jakąś sadystyczną złośliwością i z wykorzystaniem swojego urzędu odciął mnie zupełnie od dziecka. Teraz na pierwszy plan wysunął się świeżo upieczony prokurator z prokuratury Gdańsk-Wrzeszcz, który nadużywając swoich uprawnień tak naprawdę znęca się nade mną niczym psychopata, niczym jakiś sadysta. W przypływie bezsilności wyrażałem swoje opinie o tych urzędach i o osobach w nich zatrudnionych. Z tego powodu prokuratura dziś ściga mnie za rzekome znieważenie urzędnika państwowego i za rzekome znieważenie konstytucyjnego organu Rzeczpospolitej. Zostałem kolejny raz zeszmacony, upokorzony przez policję, ale i przez personel medyczny z S O R-u. Policja zatrzymała mnie i próbowała przeprowadzić czynności procesowe bez mojego obrońcy. Zatrzymali mnie bez podania przyczyny. Nie spisali żadnego protokołu. W karetce i w szpitalu byłem w asyście policji torturowany, bo nie da się tego inaczej określić, ponieważ celem wszystkich działań personelu szpitala było zadanie mi bólu, po to, żeby wywołać moją reakcję i tym samym w celu zmuszenia mnie do przerwania biernego oporu. Wyglądało to niestety na rutynowe działania w przypadku osób tak zwanych niewspółpracujących. Zadając mi ból przez bicie, cewnikowanie, wprowadzanie sondy do nosa, nakłuwanie, lekarz i ratownicy byli pewni, że jestem przytomny, oddycham, mam ciśnienie, puls w normie. Mimo tej pewności znęcali się nade mną niczym sadyści, po to, by zmusić mnie do zachowania zgodnego z oczekiwaniami policji. Do szpitala psychiatrycznego zostałem zawleczony zapewne w celu złamania psychicznego. Jak widać, praktyka umieszczania niewygodnych osób w tak zwanych psychuszkach nie skończyła się w tym nieszczęśliwym post-P R L-owskim kraju. Lecz czego innego oczekiwać po państwie, w którym prawa dzieci i rodziców reguluje kodeks antyrodzinny z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku, a orzekają sądy rodzinne utworzone na mocy zarządzenia P R L-owskiego ministra sprawiedliwości z dwudziestego ósmego grudnia siedemdziesiątego siódmego roku w sprawie utworzenia wydziałów w niektórych sądach rejonowych. Na szczęście w szpitalu trafiłem na uczciwych i wyrozumiałych lekarzy i wyszedłem stamtąd jako zdrowy psychicznie, lecz przecież mogło się to skończyć inaczej. I na to zapewne liczył zleceniodawca, mój gnębiciel, przebierający się w togę, prokurator w cudzysłowie, Seweryn Stral z prokuratury rejonowej Gdańsk-Wrzeszcz w Gdańsku.
Podczas zatrzymania byłem torturowany i nieludzko traktowany przez ratowników medycznych i lekarza, jak również poniżająco traktowany przez towarzyszących im przez cały czas policjantów. A podjęte przez nich wszystkich działania wobec mnie mały, miały charakter fizycznego znęcania się nade mną, samowolnego wymierzania mi kary i zmierzały do przerwania mojego biernego oporu poprzez zadawanie mi fizycznego i psychicznego bólu. Złamano tym samym artykuł trzeci Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, czyli zakaz tortur, a także artykuł piąty tej konwencji, czyli prawo do wolności i bezpieczeństwa osobistego. Czy sprawcy poniosą odpowiedzialność za to, co ze mną zrobili? Wątpię, nie w tym kraju. I liczę jedynie na to, że usłyszę jakiekolwiek wytłumaczenie ze strony tych osób, jeśli w ogóle istnieje wytłumaczenie dla znęcania się fizycznego i psychicznego nad drugim człowiekiem z wykorzystaniem swoich uprawnień i władzy. Szanowna Pani Prezydent, bardzo doceniam Pani działania w zakresie zieleni miejskiej, na przykład nasadzenia łąk kwiatowych na skwerach ulicznych. Bardzo mi się to podoba, bo sam jestem miłośnikiem przyrody. Bardzo chciałbym, żeby Gdańsk był nie miastem kwiatów, miastem wolności, a nie, jak się ostatnio przekonałem na własnej skórze, miastem katów.